Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony SimaX, witam was na kolejnym modpacku plus save. Dzisiaj seria jest Brączka na Świętokrzyskiej Wsi, jak widzicie, stoi sobie tutaj Zetorek. Taka szybko oczywiście prezentacja, modpack plus save wydaje na 650 subskrypcji. Teraz będę powiedziałem, że postanowiłem, że będę tak starał się co 50 robił. Kolejny save to będzie prawdopodobnie, chłopaki, do ścięcia albo po sąsiedzku, które już kończą. Jest taka szybka prezentacja, wiecie, kto wie, ten wie, jakie ma maszynki Brączek. Więc Sip ma Zetorek, Ursusik. Tak jak wszystko powinno być, tak jest poustawione. Oczywiście tutaj shraderów nie ma nic. Sami musicie pogrywać, nie ma żadnego oświetlenia mapy. Te przyczepki, które wymienił. Dalej przyczepka do Bell. I tutaj zostały dwie maszynki takie jak Forsza i Bóg. Więc jak mówiłem, 650 subskrypcji i wydajemy ten modpack, więc jeżeli ktoś chce, no to udostępniajcie dla kolegów, subskrybujcie. No i nie, tak mi się wydaje, że w przyszłym tygodniu będzie kolejny modpack, więc trzymajcie się, cześć, pa pa, miłego grania.